Cześć. Cześć, witam was, was serdecznie. Tego styczniowego ranka. To w sumie ważny dla mnie poranek. Witam was serdecznie. Tego styczniowego poranka z Gdyni. Pada trochę deszcz, ale wszystko jest okej. Nie ma złej pogody, może być tylko trochę złe ubranie. Świat, w którym żyjemy. To ciekawy temat. Ciągle zastanawiam się właśnie nad tym światem, w którym żyję i kiedy byłem mały, wydawało mi się, że żyję, żyję w jednym świecie, ale wydaje mi się, że teraz mamy taką możliwość, że żyjemy w różnych światach. Na pewno znacie okulary, które powodują rozszerzoną rzeczywistość albo wirtualną rzeczywistość i myślę, że my od urodzenia mamy takie, mamy takie okulary, które, które daje nasz umysł czy, czy nasza dusza i możemy przez nie patrzeć przez świat. I mimo, mimo tego, że teraz jestem tutaj w Gdyni, to tak naprawdę mój świat zależy od tego, jaka jest, co jest w mojej podświadomości i jakie rzeczy są dla mnie ważne. I wydaje mi się, że każdy z nas ma własny świat i te światy bardzo mogą się od siebie różnić. Dla sportowca najważniejsza jest olimpiada, zawody. Jakby w całym, w całej, w całym dniu widzi przygotowanie do, do tego, do tych właśnie zawodów, czy do przyszłych sukcesów. Całkiem inaczej wygląda to dla, dla coacha, całkiem inaczej dla nauczyciela, dla lekarza. Dla lekarza tym światem są pacjenci, których za chwilę spotka. I myślę sobie, że mamy możliwość wyboru tego świata, ale te możliwości wyboru w pewnym sensie są limitowane przez naszą podświadomość. Ta podświadomość powoduje, że możemy podążać za różnymi ideami, za różnymi właśnie światami i żyć, i żyć w całkiem różnych światach. No, ale na koniec oczywiście światem jest to, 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 to jest tu i teraz. Tu i teraz, czyli, czyli zderzenie tej, tego świata, do którego dążymy, w którym chcielibyśmy żyć i tego, co przynosi, przynosi nam życie. I wydaje mi się, że często właśnie możemy mylić te światy. Możemy mylić jakby, możemy mylić świat fizyczny, w którym jesteśmy, ze światem idei, ze światem zdarzeń, które nas spotykają. I to jest bardzo, bardzo ważne pytanie, co wybieramy za, za naszą rzeczywistość. Ach. Po tych wszystkich doświadczeniach z różnymi światami, w których żyłem, można najlepiej odwołać się właśnie do swoich doświadczeń, do, do swojego życia, więc na początku żyłem w świecie książek i to była moja rzeczywistość. Potem żyłem w świecie wypraw, wypraw na bieguny, wypraw w różne ekstremalne punkty na ziemi. Potem żyłem w świecie budowy organi-, czy żyję do dzisiaj teraz, w świecie organizacji, firm, które stworzyłem, fundacji, programów dla, dla dzieci, dla młodzieży, które, które mają poprawić życie młodych ludzi, czy marszów mocy, centrów mocy. Na to wszystko oczywiście nakładają się światy, inne światy, świat rodziny, świat różnych obowiązków. I w sumie myślę, że intuicyjnie dokonywałem dobrych wyborów. Gdybym miał przejść jeszcze raz tą, tą drogę, to pewnie, pewnie chyba przeszedłbym ją mniej więcej tak samo. Wczoraj właśnie wracając z Londynu, z targów B E T, czytałem o życiu, o życiu Rimbaud, Antoine Rimbaud, poety francuskiego, który w wieku szesnastu siedemnastu lat stworzył, stworzył genialną poezję, stworzył genialne wiersze, takie, które no, do dzisiaj są diamentami. Zmienił, zmienił, można powiedzieć, świat słowa. Później rzucił wszystko, został podróżnikiem, został, można powiedzieć, handlarzem broni. Powiedział, że całe jego, całe, te wszystkie wiersze to były popłuczyny. I całe, całe życie, zmarł bardzo młodo, w wieku trzydziestu siedmiu lat.
Był w drodze, cały czas szukał. Szukał siebie, szukał, szukał spełnienia i przebył, przebył taką drogę właśnie od, można powiedzieć, od Olimpu, od tego, że, że był na, był geniuszem, do, do drogi, do, do takiego normalnego, w jakimś sensie zwykłego podróżniczego życia. Więc też myślę o tych światach, które wybieramy, że to nie jest tak, że dążymy od zera do bohatera, że od, od jakiejś właśnie od niczego zdążamy do doskonałości. Czasami ta droga może być całkiem odwrotna. Możemy mieć wszystko na samym początku życia i później jakby życie może nam też odejmować, tak, że jakby coraz mniej jest tych warstw, coraz mniej jest tych światów i to od nas też zależy właśnie, czy w tym zderzeniu z rzeczywistością potrafimy być szczęśliwi. Więc jakby na ten świat jeszcze, w którym żyjemy, nakładają się takie rzeczy jak szczęście, prawda, miłość. Nieraz jest bardzo trudno nawigować pomiędzy światem, w którym jesteśmy, a jakby spełnieniem tych, spełnieniem tych wartości, tak? Czy spełnieniem właśnie spełnieniem się w szczęściu, miłości czy rodzinie. Nieraz jest tak, że, że właśnie podążając za prawdą, nie wiem, tracimy szczęście, czy podążając, podążając za szczęściem, tracimy prawdę i tak dalej, i tak dalej. Więc e, warto też jakby pomyśleć o tym, że rzeczywiście w życiu nie możemy mieć wszystkiego. Ale wracając jeszcze do tych światów, to w których żyjemy, to jakby ponieważ ten świat, w którym żyjemy, bardzo szybko się zmienia i technologia powoduje, że jakby rzeczywistość, rzeczywistość sensoryczna może za chwilę być całkiem, całkiem inna, że ta rzeczywistość jakby fizyczna, w której jesteśmy, może będziemy mogli ją też wybierać, więc <clears throat> generalnie myślę, że będziemy mogli zagubić się w tych światach. Więc na koniec chyba bardzo ważny jest, bardzo ważny jest ten świat naszego umysłu, naszej duszy, nad którym mamy jakąś kontrolę i który pozwala nam odpowiadać na, na bodźce z zewnętrznego świata i w pewnym sensie znajdować równowagę, ponieważ Jakby ten świat właśnie, ten zewnętrzny świat zmieniający się, mm, będzie nam bardzo trudno, zmienia się bardzo szybko, więc coraz trudniej będzie w nim nawigo-, coraz trudniej będzie nam w nim nawigować, coraz trudniej będzie nam w nim znaleźć stałość, znaleźć ostoję nawet. Więc coraz ważniejszy będzie nas, nasz ten wewnętrzny świat, ale ten wewnętrzny świat też może składać się z bardzo wielu światów. Myślę, że e, tak naprawdę w dużym stopniu wewnętrzny świat jest e, kreowany przed, przez podświadomość, a w podświadomości mogą być, e, mogą być e, różne rzeczy, niekoniecznie te, które sami tam włożyliśmy, ale też te, które, które zostały włożone przez nauczycieli, rodziców, naszych bohaterów dzieciństwa, młodości, czy ludzi, których spotkaliśmy po drodze. Wydaje mi się, że na koniec też, że świat, w którym żyjemy, to jakby z jednej strony idealny świat, do którego dążymy, że jak coś się stanie, jak będziemy mieli to, tamto, to niekoniecznie muszą być rzeczy fizyczne, to niekoniecznie muszą być pieniądze. Jeżeli zdobędziemy takie kompetencje, jeżeli skończymy, nie wiem, taki kurs, taki uniwersytet, czy, czy właśnie, czy czasami, jeżeli to będą wartości materialne. Więc jakby myśląc w pogoni za tym idealnym światem, który jeżeli on będzie, to wtedy będziemy szczęśliwi. Oczywiście żyjemy tu i teraz i są tak, można powiedzieć, takie dwa bieguny. Z jednej strony właśnie ten idealny świat, a z drugiej strony jakby to, co przynosi nam życie. I dzisiaj po wielu jakby wędrówkach, po wielu światach, w których żyłem i po zdobyciu też wielu biegunów, po, też po odniesieniu tysięcy porażek, myślę, że jakby, że najważniejsza jest właśnie, najważniejsze jest tu i teraz, ale tu i teraz nie rozumiane jako tylko i wyłącznie jako chwila, w której jesteśmy, ale tu i teraz rozumiane jako odpowiedź, jaką dajemy na, co, na to, co przynosi nam życie w drodze do naszego idealne, idealnego świata. I to jest tak na koniec ta jedna chyba z najważniejszych rzeczywistości. Z jednej strony właśnie rzeczywistość czysto fizyczna, w której wcale nie musimy żyć do końca. Z drugiej strony rzeczywistość świata, który, który jest w nas, w którym chcielibyśmy żyć. I właśnie na przecięciu <laughs> tych dwóch biegunów jest ten świat, w którym żyjemy, czyli, czyli ta umiejętność właśnie odpowiedzenia na to, co przynosi nam droga w drodze do naszego, do naszego cudownego świata. To jest świat, w którym żyjemy. Stąd właśnie ta kompetencja adaptacji, odporności jest bardzo ważna, abyśmy żyli w najlepszym z możliwych dla nas dostępnych światów. Ale tak mówiąc, może teraz na koniec już bardziej, bardziej może praktycznie, to za chwilę technologia przyniesie nam jakby wie, tysiące możliwych światów. Będziemy mogli nie wychodzić z domu, podróżo- i będziemy mogli podróżować, będziemy mogli przeżywać prawdopodobnie wszystkie emocje przy pomocy innej rzeczywistości. Ten świat będzie wyglądał za chwilę całkiem inaczej, ale to będzie znowu tylko ta zewnętrzna powłoka. Będziemy mogli podróżować na Marsa już niedługo, myślę. Będziemy mogli zdobywać bieguny Księżyca. Będziemy mogli być turystami na Księżycu. Będzie tutaj też wiele rzeczy na Ziemi do zrobienia oczywiście. I to jest fascynujące. Być może nasze życie będzie trwało sto pięćdziesiąt lat i będzie trzeba coś z tym życiem zrobić, więc już za rogiem kryją się tysiące, tysiące następnych światów, które będziemy mogli ogarnąć. To jest niesamowite, że, że jakby człowiek właśnie jest taką istotą w drodze. Na koniec właśnie jeszcze taka ostatnia już, e, taka ostatnia moja uwaga. Zastanawiałem się nad tym, że na początku żyliśmy w, jako, jako życie w drodze. Podczas ewolucji życie było w, w wodzie. Teraz to życie jest na, na powierzchni Ziemi. My ludzie żyjemy na powierzchni Ziemi. Natomiast ciekawe, wydaje mi się, że To jest też są ciekawe rozważania na temat sztucznej inteligencji i w jakim, w jakim sensie, w jakim stopniu sztuczna inteligencja może być końcem cywilizacji czy końcem człowieka, ale być może właśnie następny krok ewolucji to jest, to jest inny wymiar, którego może jeszcze nie znamy. I tak jakby te następne, następna generacja, następny homo, homo, nie wiem, jak, jakby go nazwać nawet, homo mundis, czy homo universalis, będzie myślał o homo sapiens jako właśnie takiej istocie, która żyła w wodzie, pod wodą i pewnie trudno będzie mu go zrozumieć. Trzymajcie się, mimo wszystko, jakby jesteśmy tu i teraz. Jesteśmy w stanie odpowiadać na deszcz, który pada, czuć wszystkimi też zmysłami świat, w którym żyjemy. Także życzę Wam dobrego dnia. Garść takich bardzo, bardzo teoretycznych refleksji, ale myślę też, że w pewnym sensie bardzo praktycznych. Trzymajcie się. Dobrego dnia, pa, pa. I dużo miłości, dużo, dużo prawdy i dużo nadziei.